Nadeszły diametralne zmiany dla aplikacji Prawo Jazdy trzysta sześćdziesiąt. Zacznijmy sobie od tego, że wszystkie funkcjonalności zostały przekierowane i wyeksponowane na stronę główną. No i w testach również mamy kilka zmian, nie tylko tych estetycznych, ale sami musicie przyznać, że robią one wrażenie. Widoczne jest I D pytania oraz jego pochodzenie i co najważniejsze, mamy tryb pełnoekranowy, co oznacza, że panel z odpowiedziami możemy przesuwać z prawej na lewą stronę, więc i praworęczni, i leworęczni będą się tutaj bardzo wygodnie. Mamy również oczywiście opcję zapisu pytania oraz zadania pytania do ekspertów. Tutaj też możecie dać znać, jak Wam się podoba sama aplikacja i miło widziane są same pozytywne oceny. A co nowego w kursie? No tutaj najwięcej zmian znajduje się w opcji filtr. Od teraz możecie wpisać I D pytania lub treść całego pytania, oczywiście na które już udzieliliśmy odpowiedź, bądź po prostu chcecie się cofnąć, żeby zobaczyć jeszcze raz wyjaśnienia do pytania. Tutaj muszę Wam przypomnieć, że w naszym serwisie są oczywiście oficjalne pytania, które spotkacie już na egzaminie państwowym. W statystykach również mamy kilka fajnych zmian odnośnie synchronizacji pytań. Synchronizacja teraz na pewno jest szybsza i sprawniejsza. Mój profil to jest totalna nowość naszej aplikacji. W tym miejscu po prostu możecie zweryfikować swoje dane, swojego maila oraz po prostu kategorię, którą wybraliście do nauki. Oczywiście cały czas mamy wykłady oraz podręcznik i tutaj każdy dział kończy się zawsze pytaniami kontrolnymi. No i to wszystko. Owocnego korzystania i widzimy się na drogach.